Dzień dobry, witam po raz kolejny i dzisiejsze informacje rozpoczynam od Roberta F. Kennedy'ego Jr., ponieważ tak jak wiadomo, w ciągu ostatnich kilku tygodni, czy też miesięcy nawet, no nieźle szponci, chociaż oczywiście my, zdrowo myślący, uważamy, że to nie jest szponcenie, tylko że to jest właśnie krok w dobrym kierunku. I tak po raz kolejny mamy informacje dotyczące tego, co administracja Donalda Trumpa, czyli to właśnie dokładnie, co Robert F. Kennedy Jr. zaplanował dla nas. I co my tutaj mamy? Tak więc Robert F. Kennedy Jr., czyli obecny sekretarz do spraw zdrowia, właśnie zrobił coś, co dla niektórych brzmi jak herezja, ponieważ zażądał, żeby wszystkie nowe szczepionki były testowane na placebo. Chce, żebyśmy sprawdzali, czy coś działa, zanim zaczniemy to masowo wstrzykiwać ludziom. No i to jest dopiero skandal, prawda? Tak więc rzecznik HHS powiedział, że poza szczepionką przeciwko COVID żadna ze szczepionek z zalecanego przez CDC harmonogramu szczepień dla dzieci nie była testowana na obojętnym placebo, co oznacza, że wiemy bardzo niewiele o rzeczywistych tutaj skutkach dotyczących, o skutkach ubocznych dotyczących szczepionek. No właśnie, czyli jeżeli chodzi o te szczepionki, to szczepionki właśnie z kalendarza CDC dla dzieci, żadna z tych szczepionek nie była testowana na obojętnym placebo. Ale spokojnie, przecież mamy pełne zaufanie do systemu, który daje producentom szczepionek pełny immunitet od odpowiedzialności. O tym jeszcze za chwilę powiem. Taki immunitet od odpowiedzialności firmy produkujące szczepionki mają od lat 80. Natomiast wiele szczepionek dopuszczonych do obrotu w USA zostało przetestowanych na innych szczepionkach, czyli zamiast robić porównanie z ludźmi, którzy nie dostają szczepionki, czyli porównanie z grupą placebo, to odbywają się takie badania, takie testowania szczepionek z ludźmi, którzy biorą inne szczepionki zamiast placebo. To przyznał HHS w liście z 2018 roku, który został skierowany do Informed Consent Action Network.
Oczywiście natychmiast pojawił się tutaj chórek ekspertów lamentujących, że testy placebo przy ustalonych szczepionkach są, uwaga, nieetyczne.
Private sectors.
Jest to nieetyczne zachowanie, bo przecież nieetyczne jest dać komuś neutralną substancję, żeby sprawdzić, czy produkt działa i czy nie szkodzi, czy nie ma jakichś skutków ubocznych.
Laboratory research is
No, chyba to jest logiczne, prawda?
Vaccine.
Niektórzy eksperci twierdzą, że kontrolowane placebo badania nad szczepionkami, takimi na przykład jak szczepionki przeciwko odrze, śwince czy różyczce, nie byłyby etyczne, ponieważ pozbawiłyby uczestników grupy kontrolnej szczepionki.
He's also
Ale jest mnóstwo ludzi przecież, którzy nie szczepią swoich dzieci i to jest ich własny wybór, więc moim zdaniem tutaj nie byłoby żadnego problemu.
considered
Jest mnóstwo ludzi takich, którzy nie mieliby z tym problemu, żeby na przykład ich dzieci znalazły się właśnie w takiej kontrolowanej grupie ludzi, którzy decydują się nie przyjmować szczepionki i właśnie być tą grupą placebo.
Washington Post reported that the long debunked is that doesn't WFMI
Tak więc wydaje mi się, że tutaj nie chodzi o nasze, jak to zawsze nas tutaj, jak to zawsze nam mówią, bezpieczeństwo i o nasze zdrowie, tylko oczywiście o kontrolę i o pieniądze, tak jak zwykle.
demanding
Niektórzy twierdzą, że włączenie grup kontrolnych placebo jest uważane za nieetyczne w przypadku właśnie badań nad szczepieniami przeciwko chorobom zakaźnym. No bo jakżeż można by narażać ludzi na to, żeby poddawali się takim okrutnym badaniom, skoro istnieją przecież szczepionki, które mogą tych ludzi przed tymi chorobami uchronić.
Secretary that data. So
Ale tak jak powiedziałam, jest to tylko moim zdaniem taka zagrywka z ich strony.
ones we have from the market.
Od kiedy Robert Kennedy Jr. przejął stery, tutaj trochę się zasady gry zmieniły, jest wiele, wiele ciekawych rzeczy, o których nas informuje Robert Kennedy Jr., wiele rzeczy, które chce zmienić i podobnie jest właśnie
He doesn't he doesn't
40 not only in the United States,
w temacie szczepionek. Tak więc odkąd Kennedy przejął stery, żadna nowa szczepionka nie została zatwierdzona.
Center for Disease
Czyżby to dlatego, że trzeba teraz pokazać, że działa ta szczepionka i że nie szkodzi nikomu?
additives
Cóż za szokujące wymagania tutaj przygotowuje dla nas Robert F.
all need
Kennedy Jr.
the market
Według Departamentu Zdrowia
anonymously.
The health secretary earlier,
To radykalne odejście od dotychczasowych praktyk, bo oczywiście przecież w taki sposób musiało to być skomentowane.
but they tell you. Secretary over vaccine
No bo przecież dotąd było tak fajnie, testujemy szczepionki na innych szczepionkach i udajemy, że wszystko gra. Po co nam jakiekolwiek neutralne punkty odniesienia, po co nam jest w ogóle potrzebne placebo?
American
Przecież wiara czyni cuda. No w sumie w niektórych przypadkach rzeczywiście czyni cuda, ponieważ mówią, że jak ktoś wierzy, że wyzdrowieje, to wyzdrowieje.
regulation
Ale jednak takie badania, jeżeli chodzi o szczepionki, tutaj Robert F. Kennedy Jr. planuje, żeby były przeprowadzane, zanim jakakolwiek nowa szczepionka zostanie zatwierdzona. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A i jeszcze chwilę o szczepionce Novavax.
For example, has built up
Jest to preparat przeciwko COVID-19.
the Trump administration has recently
Miała być nowa runda, ale regulatorzy powiedzieli tutaj chwileczkę, chwileczkę, to już nie te czasy, wszystko się zmieniło, dane sprzed 4 lat już nie wystarczą.
tell the NIH to
No proszę, czyżby ktoś tutaj nagle chciał prawdziwych dowodów, że szczepionki są skuteczne, ależ się pozmieniało.
31
Taki mamy teraz właśnie ekstremizm w Stanach Zjednoczonych.
reportedly considering it's not just budget
A jakby ktoś jeszcze miał wątpliwości, jak bardzo w cudzysłowie naukowy był ten dotychczasowy system, to przypomnę, że FDA w 2024 roku zatwierdziła zaktualizowane szczepionki Pfizera i Moderny bez żadnych nowych danych klinicznych.
proving the market. A health secretary that doesn't trust the agency
Tak jest. Zero nowych badań na ludziach, natomiast testy przeprowadzane były na zwierzętach, no bo przecież jeżeli coś działa u myszy, to na pewno będzie to działać super w naszych dzieciach i na pewno nie będzie żadnych skutków ubocznych.
because need the health secretary pull an approved vaccine
I kiedy Novavax chciał zatwierdzić nową wersję szczepionki przeciwko COVID-19, regulatorzy odmówili, ponieważ nowa formuła różniła się od tej, która kiedyś dostała zgodę warunkową badania sprzed 4 lat na osobach bez odporności naturalnej.
that would actually be Is a process. Secretary would have to prove it could that simply doesn't exist.
Tutaj już nie wystarczą, czyli badania sprzed 4 lat, które były przeprowadzane na ludziach bez odporności naturalnej, tutaj są już niewystarczające.
That he doesn't
Zasady gry się teraz zmieniają. Tak więc sytuacja robi się naprawdę poważna, gdy ludzie w systemie zaczynają mówić coś, co dla nas jest no po prostu zdrowym rozsądkiem, ponieważ administracja Trumpa bardzo często mówi właśnie o polityce tej administracji jako po prostu o polityce zdrowego rozsądku.
stage
Tak więc co za skandal, żeby żądać danych, co za skandal, żeby żądać jakiegoś dowodu na to, że szczepionki działają i że nie mają żadnych skutków ubocznych.
By adjust these recommendations. They can also replace members of the CDC's advisory
A tak więc Robert F. Kennedy Jr. tutaj próbuje wprowadzić coś, co w normalnym świecie nazywamy naukowym standardem, ale tak jak powiedziałam wcześniej, w USA to teraz już jest radykalizm.
group of health experts Pfizer line with their ideas. If those experts change their get again, could have impact.
Tak więc czekamy na kolejną falę paniki i kwiczenia lewicy i liberałów, ponieważ za każdym razem, kiedy nie tylko inni ludzie z administracji Trumpa, ale właśnie Robert F.
CDC approved
Kennedy Jr.
The recommendations
tutaj on ogłasza jakieś zmiany, które według nich są radykalnymi zmianami, to od razu lewactwo kwiczy.
significant
Tak na przykład to miało na przykład miejsce po tym, jak Robert F.
own, but they can programs for Congress, like the CDC's Vaccines for Children, provide vaccines to children of lower
Kennedy Jr. ogłosił, że chce usunąć sztuczne barwniki z żywności. I również podobna sytuacja miała miejsce, kiedy Robert F.
vaccine policy
Kennedy Jr.
is key to.
ogłosił, że w ciągu 6 miesięcy będzie chciał, żeby były jakieś już badania dotyczące tego, co powoduje autyzm. Tak więc te dwie sprawy,
Let's one of the world's
te dwa ogłoszenia spowodowały panikę wśród lewicy.
measles outbreak.
Oni nie chcą, żeby w naukowy sposób udowadniać pewne rzeczy.
The return on that
Tak więc uważają te działania za radykalne działania.
bigger risk.
A ja jeszcze przypomnę, że Kongres przyznał producentom szczepionek immunitet przed odpowiedzialnością na mocy ustawy National Childhood Vaccine Injury Act z 1986 roku.
Built of research. Recently,
I co ta ustawa zmieniła? Otóż ta ustawa chroni producentów szczepionek przed pozwami sądowymi w przypadku, gdy u dziecka wystąpią skutki uboczne szczepionki, jakiś uszczerbek na zdrowiu albo nawet może śmierć.
will go elsewhere. Kennedy infectious disease, but he's private contract. Vaccine funding.
Zamiast tego powołano specjalny rządowy system rekompensat National Vaccine Injury Compensation Program.
The Wall reported that he's tapped debunk autism.
Z jakiego powodu to zrobiono? No, na pewno nie z takiego powodu, że bardzo zależało im na naszym zdrowiu.
Of approving.
Tak więc z jakiego powodu to zrobiono? Otóż firmy produkujące szczepionki groziły, że przestaną produkować szczepionki, jeśli będą pozywane. Tak więc rząd wziął na siebie ciężar odpowiedzialności. No i oczywiście przez ten ciężar odpowiedzialności wszyscy ludzie, którzy płacą podatki, są częściowo odpowiedzialni za płacenie właśnie takich odszkodowań. No ale dlaczego w ogóle producenci szczepionek zagrozili, że przestaną produkować szczepionki? No bo można właśnie sobie takie pytanie zadać. W latach 70. i 80. zaczęło dziać się coś bardzo niewygodnego dla firm farmaceutycznych produkujących szczepionki. Rodzice poszkodowanych dzieci, które oczywiście zostały w jakiś sposób, straciły zdrowie lub też nawet życie, głównie przez szczepionkę DTP, czyli jest to szczepionka przeciwko błonicy, tężcowi i krztuścowi, ci rodzice zaczęli masowo pozywać producentów do sądów. Za co? No oczywiście były to oskarżenia dotyczące między innymi uszkodzenia mózgu, padaczek, a nawet zgonów. I właśnie to było między innymi spowodowane tą szczepionką DTP. W jednej dekadzie liczba pozwów wzrosła kilkunastokrotnie, a wypłaty odszkodowań szły w miliony dolarów. No i oczywiście biedne firmy farmaceutyczne przecież nie mogły dalej ponosić odpowiedzialności, nie mogły dalej wypłacać pieniędzy, no bo przecież by zbankrutowały. A jeżeli by zbankrutowały, to kto by dla nas produkował te wspaniałe, ratujące życie szczepionki? I właśnie w związku z rosnącą liczbą pozwów sądowych przeciwko firmom farmaceutycznym produkującym szczepionki, firmy przestały widzieć zyski w produkcji szczepionek. Zbyt było duże oczywiście też ryzyko prawne. Niektóre zaczęły ograniczać produkcję albo całkowicie wychodzić z rynku. No i wtedy władze Stanów Zjednoczonych wyszły tutaj naprzeciw tym problemom i ponieważ obawiano się, że zabraknie tych wspaniałych szczepionek ratujących życie, no to oczywiście rząd tutaj postanowił pomóc. W 1986 roku Kongres, naciskany oczywiście przez firmy farmaceutyczne oraz środowiska medyczne, uchwalił ustawę NCVIA, która chroni producentów przed pozwami w sądach cywilnych, tworzy alternatywny system, Rządowy Fundusz Odszkodowań I finansowany jest oczywiście on z dodatkowej opłaty doliczanej do każdej sprzedawanej dawki szczepionki. Tak oto firmy farmaceutyczne dostały tutaj tarczę nie do przebicia, a ciężar odszkodowań został przerzucony na nas, czyli na podatników. Ustawa National Childhood Vaccine Injury Act została podpisana 14 listopada 1986 roku przez Ronalda Reagana, ponieważ to było właśnie za prezydentury Ronalda Reagana. Co ciekawe, podobno Reagan podpisał ustawę niechętnie. Administracja była sceptyczna wobec zwiększania roli rządu federalnego, ale ostatecznie zgodzono się, by lobby farmaceutyczne i lekarze alarmowali, że kraj tutaj również może zostać bez szczepionek, jeśli firmy się wycofają z produkcji. Tak więc całe tutaj wszyscy lekarze i cały tutaj lobbying farmaceutyczny wyszedł nam na pomoc i no nic, tylko podziękować, ponieważ kilkadziesiąt lat później mamy bodajże jeden przypadek na 10 chyba to już jest teraz urodzeń dzieci z autyzmem. Tak więc tak to wyglądają sprawy. A ja jeszcze na chwilę powiem o powrocie politycznym, chociaż ten powrót polityczny przypuszczam, że będzie bardzo krótkotrwały. Mowa o naszej wspaniałej Kamali, która również tutaj czasami znana jest pod pseudonimem Hiena. Myślę, że już niektórzy może zapomnieli o jej śmiechu, który brzmi właśnie jak hiena, ale dała o sobie przypomnieć wczoraj. Miało to miejsce właśnie 30 kwietnia. I cóż tam się takiego stało? Otóż 30 kwietnia w San Francisco odbyła się gala z okazji 20-lecia organizacji Emerge America. To właśnie tam Kamala Harris wygłosiła swoje pierwsze większe przemówienie po przegranej w wyborach. Tematem przewodnim była krytyka pierwszych 100 dni prezydentury Donalda Trumpa i choć mówiono tutaj o jej powrocie do polityki, to chyba jednak takiego powrotu się nie spodziewano. A cóż takiego mówiła Kamala? Oczywiście tutaj nic nie ma nowego, brzmi ona cały czas jak zdarta płyta. Trump jest zły, odwaga jest dobra, demokracja jest w niebezpieczeństwie, a cła to najnowsze wcielenie apokalipsy. No i oczywiście jesteśmy świadkami konstytucyjnego kryzysu, tak więc musimy się zebrać solidarnie i w jakiś sposób przeciwdziałać temu okropnemu tyranowi i zatrzymać jego działania, dopóki do końca już nie stracimy demokracji.
Powiedziała Kamala między innymi, że Trump stworzył największy kryzys wywołany przez człowieka w historii współczesnej prezydentury. Przypominam, że to ta sama administracja, która myślała, że inflację da się pokonać oklaskami. Przecież wielokrotnie nam mówili, że właściwie to inflacja nawet nie istnieje, a później, kiedy już przyznali, że rzeczywiście inflacja jest, no to już było trochę za późno na to, żeby to wszystko ratować. Ale spokojnie, Kamala nie tylko krytykuje, Kamala również nawołuje do odwagi, bo jak to powiedziała, odwaga jest zaraźliwa. Tak więc, proszę Państwa, zarażajmy się właśnie odwagą, bądźmy odważni. W trakcie przemówienia Kamala Harris również poruszyła temat zachowania się słoni podczas trzęsienia ziemi. Odwołała się tutaj do wiralowego wideo z zoo w San Diego, na którym widać, jak słonie stoją nieruchomo, chroniąc swoje młode podczas trzęsienia ziemi. Tak więc oczywiście znowu gadała bez sensu. Miało to symbolizować jedność i spokój w obliczu kryzysu. I porównała również to zachowanie do jedności i solidarności w obliczu zagrożenia. No oczywiście tym największym zagrożeniem dla współczesnej demokracji jest Donald Trump, jak powiedziała Kamala Harris. No i oczywiście ja po raz kolejny powiem, że tutaj jej przemówienie też kojarzy mi się właśnie z Hitlerem. No ja nie wiem, to są ci ludzie, którzy uważają, którzy nazywają Donalda Trumpa Hitlerem, a sami jak tak popatrzeć na ich ekspresję i na ich mimikę twarzy, to mnie właśnie kojarzy się to przemówienie również z Hitlerem. No ale to taka mała dygresja. Tak więc powiedziała, że możemy być solidarni, musimy być zjednoczeni i solidarni w obliczu zagrożenia. Zasugerowała, że Amerykanie powinni działać w podobny sposób w obliczu podziałów i chaosu wywołanych przez administrację Donalda Trumpa. To oczywiście było nietypowe odniesienie o tych słoniach. Zostało ono uznane przez niektórych komentatorów za tutaj taką słowną sałatkę, ponieważ właśnie w taki sposób podczas kampanii wyborczej bezsensowne wypowiedzi Kamali Harris były nazywane, opisywane. Jak nie mogła się wysłowić, kiedy na przykład nie używała telepromptera, to bardzo często z jej ust padały słowa, które nie miały w ogóle żadnego sensu. I takie właśnie słowa, które nie miały żadnego sensu, zostały nazwane przez wielu ludzi, zostały nazywane jako sałatka słowna, ponieważ nie można było z tego nic sensownego zrozumieć. Tak więc w taki sposób to wyglądało. Nie mogło oczywiście zabraknąć reakcji internautów. Media społecznościowe zalały komentarze, memy i żarty właśnie na temat słoni wspominanych przez Kamalę. Niektórzy twierdzili, że to próba pokazania spokoju w obliczu chaosu, ale inni uważali to za niepotrzebne odejście od tematu. Jedno jest pewne, słoń stał się tutaj głównym bohaterem wieczoru właśnie w trakcie przemówienia Kamali Harris. A ja jeszcze na koniec tylko powiem o Zielonym Ładzie, albo być może o braku tego Zielonego Ładu. Ponieważ z informacji ostatnich wynika, że prawie 400 naukowców otrzymało od administracji Donalda Trumpa, można powiedzieć, kwitek, że niestety ich usługi nie będą już potrzebne w związku z przygotowaniem raportu o zmianach klimatycznych dla rządu federalnego. Raport ten, znany jako Krajowa Ocena Klimatu, jest istotnym dokumentem, który co 4 lata podsumowuje wpływ zmian klimatycznych w USA. Jest on wymagany przez prawo zgodnie z ustawą o badaniach globalnych. No ale tutaj w tym momencie już, tak jak wiemy, administracja Trumpa przekreśliła Zielony Ład i na razie tutaj nie będą potrzebne serwisy, nie będą potrzebne usługi tych urzędników. I to była już ostatnia informacja na dzień dzisiejszy. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do następnego razu.